Hejka, witam Was w nowym filmie. Słuchajcie, myślę, że widzicie, że nagrywam przy pięknej, słonecznej pogodzie. Przysłoniłam sobie e, tyle rolety po prostu, żeby wiecie, nie świeciło mi w twarz i abyście widzieli moją twarz, a reszta będzie w słońcu. W sumie teraz takie zdjęcia są strasznie modne, więc niech będzie, że film e, też taki będzie, ale myślę, że Wam to nie przeszkodzi w żaden sposób e, w odbiorze. A dzisiaj przychodzę do Was e, z filmem o moich ulubionych serach na dzień, właśnie teraz, na taką e, ciepłą już końcówkę wiosny, początek lata tak naprawdę i na lato, czyli pokażę Wam takie moje ulubione sera. Od razu Wam mówię, że na moim kanale jest już film top pięć serum na dzień i tam są sera i A.Florence Skincare, i Bielenda, i Sensumare i odsyłam Was do tego filmu, bo tamten film jest uzupełnieniem tego filmu, albo odwrotnie, bo po prostu w tym filmie nie chcę już poruszać i pokazywać kosmetyków, które były tam, no bo nie ma to sensu, zabieram Wam czas, lepiej, żebym tutaj się skupiła też na tych innych produktach, a tam macie jeszcze top pięć. Ten film naprawdę warto zobaczyć, bo to jest, tak jak Wam mówię, top pięć. Natomiast wszystkie te, które Wam dzisiaj też pokażę, a będzie tego dużo, bo jestem maniaczką ser. Serum to jest chyba jeden z moich ulubionych, jak nie najbardziej ulubiony kosmetyk ogólnie, bo one robią robotę, można je wszędzie włączyć w pielęgnację, można nimi zastąpić krem czasami. Ja mam cerę mieszaną w kierunku tłustej, więc to zastępowanie kremu mi łatwiej przychodzi niż osobom z cerą suchą. Natomiast też osoby z cerą suchą tak naprawdę też mogą każde serum, jeżeli tylko ich skóra tego potrzebuje, wpleść w każdym momencie pielęgnacji, tak naprawdę w każdej pielęgnacji. Więc serum jest bardzo wdzięcznym produktem, który daje szybkie efekty, jeżeli jest oczywiście dobrym kosmetykiem. Daje szybkie efekty, praktycznie od razu widzicie też rezultaty i wiadomo, są też rezultaty długofalowe, natomiast faktycznie po serach te efekty bardzo często bardzo szybko widać. E, troszeczkę je pogrupowałam, ale nie jest to jakieś, wiecie, wielkie, wielkie grupowanie. E, kolejność pokazywania też nie ma najmniejszego znaczenia. Wszystkie z nich naprawdę bardzo lubię, wszystkie Wam je polecam. Postaram się o nich Wam trochę więcej poopowiadać, tak abyście mogli, mogły dobrać je do siebie, po prostu jak najlepiej. I pierwsze, może Wam pokażę dwa sera, bo to są akurat sera z Olivia Plum. I pierwszy to jest serum Drip. I to jest takie serum anti-pollution, takie wiecie, no przeciwsmogowe. Wiele, wiele marek teraz coś takiego wypuszcza. Tutaj w składzie jest ogórek, kwas hialuronowy, witamina E, mocznik jest bardzo wysoko w składzie, więc to jest serum takie bardzo mocno nawilżające, takie nawadniające też, naprawdę świetny kosmetyk, jeżeli na przykład macie cerę suchą i chcecie podbić sobie jeszcze nawilżenie, jeszcze czegoś potrzebujecie oprócz zwykłego kremu, to możecie sobie tym podbić. To jest takie serum e, kremowe.
Ale bardzo szybciutko się wchłania. Ja bardzo lubię tym kosmetykiem zastępować krem na dzień, czyli lubię je stosować na dzień, ale jeszcze bardziej lubię stosować je na wieczór. Natomiast na dzień też się super u mnie sprawdza, bardzo Wam polecam właśnie szczególnie osoby z cerą suchą, żeby sobie podbić coś, dołożyć serum, które będzie robiło robotę, ale nie będzie Waszej cery przeciążało, ona się nie będzie później też wyświecała, wytłuszczała. No ale naprawdę zrobi robotę. Albo jak macie cerę mieszaną, tłustą, to myślę, że na dzień Wam ten kosmetyk może zastąpić krem. Naprawdę świetny, świetny kosmetyk, nie zapycha, jest leciutki, bardzo ładnie się na nim trzyma makijaż, idealny pod filtry, czego chcieć więcej, jest super. Na Olivii Plum możecie w outlecie kupić w, mniejszy, w niższych cenach i możecie kupić jakby pełnowymiarowe opakowania, plus możecie kupić też e, takie jakby mini opakowania i tu mam właśnie mini opakowanie drugiego serum i to jest Glow Serum i to serum uwielbiam stosować właśnie na dzień. Ono ma w składzie acerolę, zieloną herbatę, dziką różę, skwalan, witaminę C, więc ono ma być takie pobudzające, rozświetlające, wiecie, ożywiające tą naszą twarz, więc w sam raz właśnie na dzień. Skwalan, ja już Wam kilka razy mówiłam, że skwalan to jest super kosmetyk, bardzo pomijany, bardzo zapominany, a on naprawdę jest świetny. I to też jest serum takie kremowe, nie wiem, czy to tutaj widać, ale jest kremowe, natomiast wchłania się w skórę błyskawicznie i ja stosując to serum nie potrzebuję już kremu na dzień. Ono w zupełności mi wystarcza, także myślę, że też będziecie bardzo zadowolone. W sumie to są kosmetyki, które zamówiłam pod Waszą namową. Wy mi w komentarzach wpisałyście, że uwielbiacie te kosmetyki, żebym je koniecznie przetestowała, żebym je sprawdziła, więc dzięki, ja naprawdę czytam Wasze komentarze, ja naprawdę sobie zapisuję, co Wy polecacie, więc właśnie dzięki Wam sprawdziłam te kosmetyki i są naprawdę świetne. I właśnie jak już przy tym w sumie jesteśmy, to piszcie tutaj pod tym filmem, zróbmy też taką fajną bazę, jak nam się udało już nieraz to zrobić, co jest po prostu fenomenalne. Taką bazę jakichś, wiecie, takich zarąbistych ser. Po prostu wypisujcie Wasze ulubione sera na dzień. Możecie dopisać, jaką macie skórę, bądź dlaczego to serum lubicie i myślę, że to też naprawdę będzie super. Każdy będzie mógł sobie poczytać, co tam Wy polecacie. Ja też bardzo lubię czytać te komentarze, bo później widzę, które kosmetyki się bardzo często pojawiają. I jeżeli coś się pojawia bardzo często, to znaczy, że ja muszę to spróbować, więc naprawdę czekam na Wasze komentarze i tak samo jak jeszcze nie subskrybujesz kanału, no to zapraszam Cię do subskrypcji, będzie to, będzie to dla mnie bardzo miłe, a do tego nie zgubisz gdzieś tam filmów, jest większa szansa, że te filmy Ci się po prostu będą wyświetlały. I teraz serum z peptydami i to jest jedne z takich moich najnowszych odkryć, to jest marka Evolve i to jest takie superfood serum właśnie z peptydami Sasha Inchi. Leciuteńkie, kremowe, ale leciuteńkie serum, które wchłania się błyskawicznie, które przepięknie nawilża tą skórę. Ona jest też taka bardzo promienna po użyciu tego serum, będzie idealny dla każdego według mnie rodzaju cery, naprawdę. Spisze się u wszystkich, osoby z cerą suchą, ewentualnie jakiś krem na to, natomiast osoby z cerą mieszaną, bądź tłustą, myślę, że ze spokojem zastąpi Wam to krem na dzień, bo ja tego stosuję. Stosuję tylko to, nie nakładam już żadnego innego kremu. Sprawdza się fenomenalnie. Tu akurat mam taką miniaturkę dziesięć mililitrów. No na sprawdzenie naprawdę super, bardzo Wam polecam. W ogóle ja tą markę teraz tak troszeczkę odkrywam i to serum jest genialne. Od razu tak ogólnie Wam powiem, po żadnym z tych kosmetyków, które Wam tutaj pokazuję, mnie nie wysypuje, bo bym Wam takiego kosmetyku nie poleciła i nie pokazała, więc to tyle w temacie wysypywania, od razu Wam to powiem. Serum z Skincare, ja już Wam je pokazywałam, miałam też kod rabatowy na te sera dla Was. I to jest takie potrójne serum peptydowe, taki kolagenowy booster. I tutaj naprawdę są bardzo, bardzo fajne peptydy, bardzo fajne kompleksy tych peptydów zawarte w tym kosmetyku. Bardzo fajna baza na, na bazie właśnie wody różanej. I to jest już serum takie wodne, hialuronowe, no widzicie, żelowe. Myślę, że widzicie, jak spływa, jest leciuteńkie, ono jest praktycznie jak woda, jak żel. I tutaj też mnie ono często wystarczało samodzielnie, czasami jakiś tam delikatny krem na nie nałożyłam, ale ze spokojem samodzielnie się ono u mnie też sprawdza. Filtry się na tym bardzo ładnie trzymają, w sumie na wszystkich. Wszystkie sera Wam, które tutaj Wam pokazuję, one muszą u mnie spełniać pewne kryteria. Nie może mi się skóra po nich wyświecać, nie może mi się na nich ważyć makijaż, muszą dobrze na nich się trzymać filtry i musi to współgra- współgrać z filtrami. No i wiadomo, że nie może nic złego powodować na mojej skórze, więc one wszystkie takie są. Dodatkowo przez to, że ma taką, wiecie, żelową bazę, jest delikatnie lepkie. Więc jeżeli chcecie nałożyć sobie na przykład podkład, to będzie Wam się bardzo, bardzo dobrze ten podkład na takim preparacie po prostu trzymał, bo będzie Wam się bardzo ładnie przyklejał i to się wszystko będzie bardzo ładnie scalało, więc tutaj myślę, że też warto się e, zapoznać, tym bardziej, że te kosmetyki naprawdę nie są drogie. Kolejne serum z peptydami, które Wam już pokazywałam w kosmetykach, w takim przeglądzie kosmetyków Bielendy. I to jest Bielenda SupremeLAB, ekskluzywne serum przeciwzmarszczkowe z kompleksem peptydów. Obłędne serum, uwielbiam je. I jeszcze Wam taki tip podpowiem. Ja bardzo lubię sera peptydowe stosować na dekolt i biust, jeżeli chodzi o wieczorną pielęgnację. W dzień raczej tego nie robię, bo aż tak nie mam czasu na takie, wiecie, tam bajery. Natomiast wieczorem faktycznie powiem Wam, że sumiennie to robię. I jeżeli jeszcze tego nie robiłyście, to spróbujcie naprawdę serum peptydowe. Ja Wam o peptydach za jakiś czas nagram film. Teraz najpierw muszę Wam nagrać o kwasach, ale nagram Wam o peptydach też film. Postaram się jak najszybciej. I może po obejrzeniu tego filmu jeszcze bardziej zrozumiecie, że warto dbać skórę właśnie dekoltu i biustu peptydami, ale po tym filmie też już możecie. Jeżeli Wam szkoda droższego kosmetyku, to może zaopatrzcie się po prostu w jakiś tańszy, na przykład z Bielendy, to z Bielendy z Rossmanna, na promocji, jakieś tańsze serum peptydowe, ale żebyście na ten dekolt te peptydy dawały.
No i tutaj właśnie to ekskluzywne z Bielendy jest świetne, jeżeli chodzi o konsystencję. To nie jest do końca żelowa konsystencja, to jest bardziej konsystencja wodna. E, I ja tutaj czasami stosuję coś na niego, czasami nie, różnie to bywa. E, jest, jest ekskluzywne, tyle Wam powiem. Zapach, ojejku, zapach, działanie. Skóra po nim się po prostu wygładza, jest jędrna, mięciutka, robi Wam się taka dosłownie jak aksamit. Coś cudownego, naprawdę ten kosmetyk. E, powiem Wam szczerze, chyba to i to, to są w ogóle w tej chwili takie moje peptydowe hity, bo są naprawdę świetne. Naprawdę są te kosmetyki świetne. I mówię, i to czasami gdzieś tam jeszcze na początku em, gdzieś ten krem dokładałam, a teraz im jest cieplej, tym już nie nakładam na niego kremu, bo on ma w sobie chyba jakieś olejki, już teraz do końca wiecie co, nie pamiętam, ale tu nawet widać, że jest coś zawieszone i on jest taki, mimo że to jest serum wodne, to jest takie troszeczkę treściwsze, więc tutaj nawet myślę, że osoby z cerą mieszaną bądź tłustą nie będą potrzebowały na ten produkt jeszcze dodatkowo kremu, więc też bardzo fajnie. Wiecie, to też jest fajne, bo dodajecie takiego shota skórze w jednym kosmetyku, więc też możecie trochę pieniędzy zaoszczędzić, zamiast dać jakieś tam średnie, średnio działające serum, byleby tylko było i na to jeszcze musicie dokładać krem. No to właśnie fajnie, fajnie sobie po prostu kupić taki fajny kosmetyk już konkretny, który będzie Wam działał i wtedy nie będziecie potrzebowały kremu. Oczywiście nie tyczy się to na ogół niestety osób z cerą suchą, dlatego szczególnie Wy, osoby z cerą suchą, wypisujcie, jakie są Wasze ulubione sera, chociaż osoby z cerą tłustą też, bo ja od Was po prostu podpatruję później, co tam polecacie. Teraz Wam pokażę takie świetne sera mega nawilżające, które bardzo polubiłam. I pierwszy to jest Koi. Na Koi cały czas mam dla Was kod rabatowy, macie go wypisanego na dole. I ja, to, to jest kosmetyk, którego ja wcześniej z Koi e, jakoś nie używałam, bo wiecie, inne kosmetyki z Koi ja już Wam kilka dobrych miesięcy, jak nie z rok pokazuję. Natomiast to jest jeden z takich nowszych u mnie kosmetyków Koi. I to jest eliksir nawilżający. Ja do tej pory cały czas stosowałam serum dwufazowe, natomiast teraz faktycznie stwierdziłam, że na tą porę roku sprawdzam ten eliksir nawilżający. On tutaj też jest właśnie z peptydami, więc też jesteśmy w temacie peptydów. Są komórki macierzyste, jest kwas hialuronowy, więc tutaj naprawdę też taki bardzo fajny, odbudowujący skład, co też jest bardzo, bardzo ważne dla naszej skóry. I to jest takie serum, bym powiedziała, klasycznie hialuronowe. Pamiętajcie, że takie sera hialuronowe należy nakładać na wilgotną, wilgotną cerę, tam gdzie macie kwas hialuronowy. Natomiast ja wszystkie sera ogólnie, które tutaj Wam pokazuję, raczej polecam nakładać na skórę wilgotną. Ogólnie kwasów, retinoli nie, nie nakładamy na skórę wilgotną, a tak, tak naprawdę każde inne sera e, można nakładać na tą skórę i ono jest właśnie hialuronowe i każde sera hialuronowe One będą później takie lepkie trochę. Takie są właściwości kwasu hialuronowego. Więc właśnie jeżeli szukacie czegoś super pod makijaż, to gdzieś kierujcie się w stronę właśnie preparatów z kwasem hialuronowym i to naprawdę będzie się super sprawdzało. Jest to bardzo lekkie serum, naprawdę leciutkie dla osób z cerą tłustą. Myślę, że będziecie bardzo, bardzo zadowolone. Możecie potrzebować dodatkowo krem, ale niekoniecznie, bo kwas hialuronowy bardzo fajnie wiąże wodę i to nawilżenie jest. Plus do tego tutaj macie cały kompleks peptydów, także też świetnie. Oczywiście każdy z tych kosmetyków możecie stosować też na noc, jeżeli tylko macie taką ochotę. I on też, ym, ale to w sumie wszystkie kosmetyki Koi. Ja mam z kosmetykami Koi coś takiego, że jeżeli je nakładam na skórę, po pierwsze widzę błyskawicznie efekt, mimo że są to naturalne kosmetyki, gdzie zazwyczaj tam trzeba troszeczkę dłużej czekać na efekty. Tak tutaj w kosmetykach Koi efekt jest jak dla mnie błyskawiczny, ale Wy też to piszecie wiele razy mi w komentarzach. A po drugie, te kosmetyki naprawdę są wyjątkowe, bo skóra po ich użyciu robi się totalnie wygładzona. Ja nie wiem, jak to się dzieje, ale po prostu one zmiękczają, wygładzają, ta skóra się robi bardzo, bardzo aksamitna. Ja Wam na maksa te kosmetyki cały czas polecam, ale w sumie wszystkie z tego filmu. To już musicie sobie mm, dobrać. I kolejne świetne serum. Znów dla każdego, ale <laughs> tutaj osoby z cerą tłustą, to myślę, że może być jedno z fajniejszych dla Was. Wiele już miałam ser z Beloved i one bardzo często, chyba wszystkie, które miałam, są bardzo wodne. To nawet nie są sera żelowe, tylko po prostu one są jak woda, jakbyście jakąś esencję, jakiś hydrolat, coś takiego miały, są po prostu wodne. Więc są bardzo leciutkie. Nie wiem, czy jestem w stanie Wam to w ogóle na filmiku pokazać. Myślę, że widzicie, jak to serum spływa. No to jest dosłownie jak woda. Więc to rozsmarowujecie i tego nie ma po prostu. To powiem Wam szczerze, że mimo tej lekkości tego serum, ono jest super nawilżające, naprawdę, więc tutaj dla mnie wystarcza samodzielnie, natomiast tutaj mówię, no jeżeli macie cerę starszą, bardziej wymagającą, coś takiego, no to tutaj mm, możecie mm, potrzebować czegoś jeszcze. Tutaj jest jeszcze witamina C w składzie. Ono jest takie bardzo odżywcze, mm, rozświetlające, nawilżające, przeciwstarzeniowe. No w sumie wszystko, czego nasza skóra potrzebuje też na rano, po prostu takie, wiecie, pobudzenie. Możecie trzymać w lodówce i przez to, że jest takie wodniste, leciutkie, to naprawdę super rano się sprawdza na tą skórę. Makijaż na tym też wygląda pięknie. Ono też tak działa fajnie, obkurczająco na pory. Myślę, że powinniście być z niego zadowolone. A wiem, że lubicie kosmetyki Beloved, już mi nieraz dziękowałyście za krem pod oczy, także tutaj też Wam daję znać, że jest to świetny kosmetyk. I niacynamid. O niacynamidzie film też będzie, tylko powoli, powoli, bo naprawdę ja mam już tyle wypisanych filmów, ile muszę nagrać, ale powoli staram się, wiecie, wszystko, wszystko Wam nagrywać. Niacynamid składnik całoroczny, więc ze spokojem ten film się nawet może pojawić później. Natomiast niacynamid mm, Ogólnie znów dla każdego jest super, natomiast niacynamidem faktycznie powinny się zainteresować mocniej osoby z cerą tłustą, mieszaną, trądzikową, ponieważ niacynamid bardzo ładnie reguluje pracę gruczołów łojowych, więc tutaj jeżeli macie z tym problem, to jest to bardzo dobry składnik dla Was. I w tej chwili naprawdę na rynku jest też, wydaje mi się, taki boom na niacynamid, mimo że niacynamid jest to składnik naprawdę od dawna stosowany w kosmetyce, tak wydaje mi się, że teraz jest jakiś boom na ten niacynamid i nagle wszystkie firmy wypuszczają sera z niacynamidem. Ale w sumie fajnie, bo jest większy wybór na rynku, można każdy dobierze coś dla siebie w tej kwestii. I tu Wam pokażę kilka. Postaram się Wam jeszcze później o niacynamidzie znaleźć jeszcze jakieś tańsze preparaty z niacynamidem. Może spróbuję to na Komie, chociaż ja nie przepadam za kosmetykami na Komie jakoś super. Nie wiem, posprawdzam dla Was też tańsze, bo faktycznie teraz jak spojrzałam, to mam takie droższe sera z niacynamidem. Ale jeżeli macie jakieś fajne serum z niacynamidem, to koniecznie piszcie w komentarzu. Jedno z najnowszych to jest A.Florence Skincare. Jak wiecie, ja tą markę bardzo lubię i po prostu co jakiś czas coś tam sobie też dokupuję, no bo to też wiadomo, wiecie, no ja naprawdę wydaję sporo na te kosmetyki do testów, wiadomo, część też dostaję, ale dużo sama z siebie wydaję, więc wiecie, też żeby kupić, nie wiem, wszystko z marki A.Florence Skincare na raz, no to wiecie, to jest jednak obciążenie dla budżetu, więc powoli, powoli, ale chociaż Wam też dozuję te przyjemności. I to jest takie nawilżające właśnie serum z kwasem hialuronowym i czteroprocentowym niacynamidem. Bardzo leciutkie, żelowe, szybko wchłaniające się serum. To jest po prostu kosmetyk idealny na dzień. One nie mają jakiegoś charakterystycznego zapachu, bardziej takie neutralne, delikatnie można nawet apteczne bym powiedziała, te zapachy są A.Florence Skincare. No i tutaj faktycznie nawilżenie jest bardzo fajne, bo macie ten kwas hialuronowy, plus do tego macie niacynamid. Niacynamid też troszeczkę działa nawilżająco, ale głównie tutaj chodzi o pory, on bardzo ładnie będzie obkurczał, właśnie nie będziecie się tak świeciły, to sebum się nie będzie tak produkowało, tylko pamiętajcie, nie mylcie troszkę pojęć, bo wiadomo, że jak nałożycie, to ono już będzie działało, tylko też te efekty będą tym lepsze, im dłużej będziecie te kosmetyki stosować. To nie jest magiczna baza, jakaś, nie wiem, obkurczająca, matująca, tylko to są kosmetyki, no, które im dłużej stosujecie, tym te efekty będą lepsze. Wyregulowanie pracy gruczołów łojowych to nie jest jedno pstryknięcie palcem, na to też trzeba czasu, trzeba poużywać niacynamid, trzeba dobrze nawilżyć skórę, trzeba pić dużo wody i tak dalej, więc to wiecie, to nie są takie, nie ma magicznej różdżki, magicznego kosmetyku, który zlikwiduje Wasz problem, ale warto w tym kierunku coś robić i warto w tym kierunku stosować niacynamid, więc pierwszy to jest z A.Florence Skincare. Drugi procent, drugi <laughs> kosmetyk to jest Paula's Choice. I to jest taki konkretny, on ma tutaj bardzo e, dużą zawartość niacynamidu. To jest taka naprawdę bomba niacynamidowa. To jest też bardzo lekkie serum, jeżeli chodzi o e, niacynamid. Bardzo wodniste, takie, mm, ono jest takie Bardzo nie wiem, jak Wam to opisać, wygładzające, ono jest wyjątkowe, naprawdę ten kosmetyk jest wyjątkowy. Po prostu ta skóra po użyciu właśnie tego kosmetyku trochę się zachowuje tak, jakbyście miały nałożoną jakąś bazę blurującą, coś w tym stylu. Jeżeli szukacie czegoś, co mocno Wam obkurczy pory, to jest chyba dwudziestoprocentowa zawartość tego niacynamidu, więc dużo, słuchajcie, naprawdę dużo. Więc jeżeli chcecie kosmetyku, który Wam jakby zbluruje wręcz tą skórę, no to Wam bardzo polecam ten Paula's Choice. Naprawdę w ogóle Paula's Choice ma świetne kosmetyki, na Cosibelli je dostaniecie. I tutaj naprawdę to serum z Paula's Choice jest świetne. Bardzo Wam je polecam, bo naprawdę robi, robi kawał dobrej roboty. No i chyba hit, czyli Basiclab, serum zmniejszające niedoskonałości. Tutaj macie pięcioprocentowy właśnie niacynamid, prebiotyk i filtrat z wody różowej. Bardzo fajne serum. To jest też serum praktycznie jak woda. Mi tutaj już go bardzo, bardzo mało zostało, ale lubię je stosować. Naprawdę lubię je na dzień stosować. Stosować. Wielokrotnie stosuję je samodzielnie, czasami pod jakiś krem, ale naprawdę samodzielnie ono też u mnie robi kawał dobrej roboty, to serum. Nie potrzebuję dodatkowego nawilżenia, naprawdę jest wszystko jak najbardziej ok. Więc tu jeżeli lubicie Basiclab, myślę, że wiele z Was też wy-, wymieni ten kosmetyk, bo to jest taki dosyć popularny kosmetyk. Myślę, że w tej chwili na polskim rynku jeden z popularniejszych kosmetyków z niacynamidem. O tych kosmetykach nie widziałam jakoś wybitnie, żeby ktoś mówił. Natomiast Basiclab to jest, szczególnie to z niacynamidem, to jest na trzy czwarte chyba kosmetycznego YouTube'a, dlatego wiecie, ja Wam się staram też bardzo często szukać jakieś inne kosmetyki, żebyście na moim kanale miały coś ciekawego, nie to co wszyscy pokazują, tylko naprawdę staram się jakieś takie perełki bardziej niszowe Wam tutaj wynajdywać. Mam nadzieję, że się cieszycie i lubicie to w moich filmach. I ostatnia rzecz, to jest mój najnowszy w ogóle kosmetyk, ale jest genialny. To jest nowa seria Iossi. W ogóle Iossi, jak wiecie, ja tą markę bardzo lubię, ja Wam Iossi na kanale pokazałam pierwszy raz, nie wiem, z cztery lata temu pewnie. Naprawdę dawno. Ogólnie te kosmetyki są u mnie od dawna, praktycznie wszystko się u mnie bardzo dobrze sprawdza. I jakiś czas miałam jakby przerwę z Iossi, nie stosowałam tych nowości. Natomiast teraz nawet Wy pytałyście się w komentarzach, czy przetestuję tą nową serię od Iossi. I Wam odpisałam tak, że ona mnie bardzo, ale to bardzo interesuje. Natomiast no też wiecie, żeby kupić całą serię, a tam tych kosmetyków naprawdę wyszło serio, tam Iossi, powiem Wam, takim szturmem po prostu weszło i myślę, że to też będą dosyć mocne hity tutaj na YouTubie. E, no to wiecie, uzbieranie całej tej serii, no to, to też nie jest mały koszt, ale napisałam właśnie tam, którejś z Was odpisałam, że na pewno coś niebawem się pojawi i że stopniowo tą serię będę dla Was na pewno sprawdzała. I tu w tym filmie muszę Wam pokazać ten kosmetyk, bo teraz wiecie, też to jest nowość, często są jakieś promocje w, w drogeriach na, na tą serię. I to jest Sea Shot i to jest serum z witaminą C, z winogronem, z cytryną.
Czekajcie, znajdę yy, opakowanie. To w ogóle Iossi wypuściło tą serię jako taką bardziej profesjonalną, bo tego Wam jeszcze nie powiedziałam. Widzicie, one wyglądają zupełnie inaczej niż klasyczne e, kosmetyki Iossi, więc to jest zupełnie e, inna szata graficzna, e, właśnie taka bardziej profesjonalna. Serum ze stabilną, właśnie to jest ta jest też stabilna forma witaminy C, tutaj jest ta jedna z najdroższych, czyli ta etylowana, etylowany kwas askorbinowy. To jest jedna z droższych i jedna z najstabilniejszych form witaminy C, super na dzień, naprawdę jest świetna. I co tu jeszcze mamy? Właśnie kwas hialuronowy, ekstrakt z liści winogron, czyli to jest taki, wiecie, bardzo mocny antyoksydant, też chroniący przed promieniowaniem niebieskim. Korzeń lukrecji tutaj też jest, więc też będzie taki łagodzący, wyciszający, przeciwzapalny. To serum będzie idealne dla każdego, zdecydowanie, jak chcecie super serum z witaminą C, ale to będzie kosmetyk dla cer tłustych, po prostu dziewczyny, to jest taki must have totalnie, na, szczególnie na teraz. Naprawdę będziecie bardzo zadowolone. Leciutka taka konsystencja welwetowa, bo to nie jest jak serum hialuronowe, takie lepkie, bardzo hialuronowe. Nie jest też wodne, jest pomiędzy. Zapach dla mnie jest cudowny. Wydaje mi się, że to pachnie różą. Czekajcie, zerknę, czy tutaj na początku składzie... A nie, wiecie co? Tutaj jest woda z geranium, więc... No, to może być w sumie tym geranium. Ojejku, no zapach tego kosmetyku jest obłędny, jak jakieś cudowne perfumy. No i słuchajcie, witaminę C macie na drugim miejscu, tutaj jest dziesięć procent tej witaminy C. Drugie miejsce w składzie w serum z witaminą C to jest petarda. Naprawdę to jest petarda. Będziecie zachwycone, gwarantuję Wam, bo tutaj skład jest też naprawdę super. Jeżeli chodzi o działanie, to jest, wiecie, mi się aż, jak ja czytam takie składy, to po prostu aż się buzia sama uśmiecha, bo tutaj jeżeli chodzi o działanie jest konkret. Skóra znów, tutaj to, to, to też jest takie serum, po którym skóra Wam się robi taka welwetowa, po prostu wygładzona, zblurowana. Wow. Także chapeau bas, naprawdę świetny, świetny kosmetyk. Testuję jeszcze dwa inne z tej serii. Mam nadzieję, że niebawem jeszcze, wiecie, po kolejne sera sięgnę, bo wydaje mi się, że to będzie totalny hit. Jak gdzieś dorwiecie to serum z witaminą C albo w normalnej cenie i chcecie kupić, wiecie, normalnie, albo dorwiecie gdzieś na promocji, to naprawdę bierzcie, bo jest to świetny kosmetyk. Wszystkie z tych produktów Wam bardzo polecam, z tych kosmetyków, które Wam pokazałam. Dobierzcie pod siebie, co potrzebujecie, czy bardziej niacynamid, czy może peptydy na zmarszczki, jakieś starzenie się skóry, czy może witaminę C, czy może po prostu nawilżenie potrzebujecie na dzień. I też dajcie znać, czy w ogóle używacie sera, bo ja bardzo bym Was chciała przekonać. Dajcie znać, czy może chcecie taki osobny film o serum, w ogóle po co, dla kogo, czy trzeba, bo dla mnie naprawdę, ja uwielbiam, jak widzicie, mam tego przegląd naprawdę strasznie, strasznie dużo, bo uwielbiam sera. Po prostu to jest naprawdę mój ulubiony kosmetyk, mój ulubiony etap pielęgnacji, bo z serami można zrobić wszystko i można je wrzucić wszędzie, dobrać do potrzeb własnej skóry, naprawdę można perfekcyjnie. Także czekam na Wasze komentarze.